Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym czytaniu na moim kanale. Dziś postanowiłam zrobić czytanie, chyba takiego czytania jeszcze u mnie na kanale nie było. Czytanie do kart Tarota <clears throat> z pytaniem, przepraszam, czy możesz mu zaufać? Czy to jest osoba, której możesz zaufać? Kochani, dwie karty do wyboru mam dziś. Karta numer jeden i karta numer dwa dla Was. Zobaczcie, zastanówcie się, która z tych kart do Was przemawia, która z Wami tutaj rezonuje, która Was przyciąga swoją grafiką. Tak? A ja, no nawet sobie podgrzałam to serce na, nad świecą, <laughs> kochani. A ja przejdę do czytania głównego. Zobaczymy w kartach, czy możesz zaufać tej osobie. Serdecznie Was zapraszam, zostańcie ze mną. No i mam kartę numer jeden dla Was. E, takie pytanie, które bym chciała tutaj postawić kartą przy Was, to jest pytanie, dlaczego on pojawił się w Twoim życiu, tak? Dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu? Dlaczego stanęła na Twojej drodze? Karty zaraz nam to pokażą. Dlaczego on pojawił się w Twoim życiu? Dlaczego ta osoba stanęła na Twojej drodze? Kochani, karty wskazują, iż w Twoim życiu był, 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 jest okres niezbyt fajnych zdarzeń. To znaczy, nie do końca jesteś osobą spełnioną w miłości, spełnioną w uczuciach. Jesteś osobą, która boryka się z, mm, no z brakiem tego uczucia, tak? Z brakiem, ale takiego uczucia, nie chodzi tu o fizyczność, ale właśnie o bliskość drugiej osoby. Tak? Ta osoba pojawiła się w Twoim życiu dlatego, żeby uzupełnić to, czego w tym życiu Ci brakuje na ten moment. Żeby wnieść trochę radości, trochę świeżości, trochę młodości, trochę wszystkiego po trochu do Twojego życia. Tak mi karty pokazują, tak? I tutaj jeszcze karta jest taka mówiąca o tym, że mm, po co ta osoba pojawiła się w Twoim życiu, tak? Dlaczego stanęła Ci na drodze? Żeby coś Ci wynagrodzić też poniekąd, tak karty mówią. Jakie intencje ma ta osoba do Ciebie? Jakie intencje ma ta osoba do Ciebie? Zobaczymy.
Ta osoba, tak samo jak Ty, chce zacząć coś od nowa. Chce zostawić za plecami swoje stare życie. Nie jest szczęśliwa w życiu yy, obecnym. Jest połączona jeszcze z tym życiem obecnym jakimiś zobowiązaniami finansowymi, tak mi karty tutaj pokazują. Ale ta osoba chce zacząć coś nowego przy Tobie. Co nie oznacza, kochani, co nie jest jednoznaczne z tym, że chce stałej relacji. Bo tu ta osoba mi wyszła w takiej karcie, która mówi, że yy, tak, oczywiście, ja idę do Ciebie z uczuciem. Ja chcę coś zmienić w Twoim życiu, ale na tą chwilę nie oczekuj ode mnie, yy, że zostawię wszystko, tak? Że yy, po prostu, że zostawię wszystko. Tak ta karta mówi. Czyli ta karta jest równoznaczna z, z takim stwierdzeniem, że no tak, ja mogę Cię kochać, mogę Ci dać siebie, ale u mnie to nie jest jednoznaczne z tym, że chcę stałego związku. Na ten moment ode mnie tego nie wymagaj, tak? Intencje. To jest, tu jest szczera intencja tej osoby. Tu jest szczera. To jest tak, że jest informacja od kart, nie, nie dopowiadaj sobie, nie wyciągaj mylnych wniosków. Być może szczera rozmowa coś tutaj wyjaśni. Karta teraz podstawowa, czy możesz mu zaufać? Czy możesz zaufać tej osobie? O, odwróciła się. Ta jest przeciwna w takim razie, tak, możesz zaufać tej osobie, ale tak jak mówię, karta informuje. Ta osoba nie chce stałej relacji, nie myśli o stałej relacji. Nie łudź się. Żeby później nie było, że właśnie jesteś zraniona, rozczarowana, że no, nadwerężyła ta osoba twoje zaufanie. Bo tu poniekąd karty mówią, ty wiesz, na czym stoisz, ale nie chcesz tej myśli do siebie dopuścić. Nie chcesz, żeby ta relacja tak wyglądała. Ale na ten moment ta relacja inaczej wyglądać nie będzie, gdyż ta osoba sama się blokuje. Tak mi karty wypadły. Ale ta osoba nie będzie unikała szczerej rozmowy. Ta osoba nie będzie unikała y, szczerej rozmowy. Ta osoba powie ci tak, jak jest. I teraz zobaczymy, kochani, czy ta relacja jest korzystna dla ciebie. O, o, o. Powiem tak, i tak, i nie. Korzystna pod względami uzupełnienia y, tego uczucia, którego ci brakuje, tego ciepła, tej bliskości drugiej osoby. Y, ale niekorzystna, bo ty się nie godzisz z tą relacją. Ty się nie godzisz y, z formą tej relacji, powiem w ten sposób. Ty chcesz czegoś więcej.
Także tu już, czy jest korzystna, to musisz sama wyciągnąć wnioski. Jeszcze zobaczymy kartę radę dla Was. Kochani, karta rada. Opór nic nie da. <laughs> Tak Wam powiem. Opór nic nie da. Walka z tym uczuciem nic nie da. Tutaj pokazuje karta, że będziesz bezsilna wobec oporu tego uczucia, wobec siły tego przyciągania między Wami. Karta rada. Musisz zdecydować. Tu jest karta wyboru jak nic. Karta wyboru dla Ciebie, tak? Tak mi karty pokazują. Będziesz musiała dokonać wyboru. Między tym, czego oczekujesz, czego pragniesz, czego chcesz, a tym, co ta osoba realnie może Ci od siebie dać. Tak? A może Ci dać no, taką relację, tak jak tutaj, no, karta mówi. Relację na zasadzie ty będziesz się czuła nie do... Ten związek, ta relacja będzie niedopełniona dla Ciebie do końca. Tak? Jakbyś szła pod górkę, jak ja nieraz to mówię w tych kartach, że pod wiatr, pod górkę ciężko Ci będzie. Ale wybór należy do Ciebie. To jest dla karty numer jeden, kochani. Przechodzimy do karty numer dwa. No i kochani, wracam do Was z kartą numer dwa, z przepięknym sercem. Oczyszczam karty i sprawdzamy, dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu, dlaczego stanęła na Twojej drodze. Dla części z Was to jest osoba, yy, i tu już mówię, relacja karmiczna, od razu mówię, osoba, która już w Waszym życiu była, wraca ponownie. Ta osoba pojawiła się w Twoim życiu, żeby dać Ci do zrozumienia, i to jest relacja tutaj karmy, tutaj ka- z poprzednich wcieleń widzę relację, e, nawet nie tyle, że bratniej duszy, co właśnie relacja karmiczna, żeby dać Ci, e, dać Ci poczucie tego, że nie liczy się to, co będzie, liczy się to, co jest. Żebyś nie wybiegała w przyszłość, nie zamartwiała się na zapas, nie planowała e, czegoś, co nie wiadomo, co będzie, tak? Nie wybiegała na zasadzie, bo ty to to, bo ty to tamto, bo ty na pewno ze mną nie będziesz, albo na zasadzie, bo ty na pewno chcesz tylko jednego. Nie. Ta osoba pojawiła się w Twoim życiu, żebyś zrozumiała, że nie to w życiu liczy się, że liczy się uczucie, że liczy się bliskość i to, i to, co razem wspólnie przeżywacie. Przepracowujecie uczucia własne, własne lęki, własne potrzeby, własne oczekiwania. Tu jest przepracowanie uczuć. Tu nie można skupiać się tylko na sobie, bo tu karty mówią, że może, y, możesz doznawać rozczarowania między tym, czego pragniesz, a co otrzymujesz, bo nie jesteś w stanie dostrzec tego, co masz. Tak karta mówi. Kochani, ja zobaczę teraz intencje tej osoby do Ciebie. Jakie ma intencje?
Mam nadzieję, że karty są zrozumiałe dla Was. Przypominam, czytanie ogólne. Jakie intencje ma do Ciebie ta osoba? Ta osoba odpiera wszelki nacisk. I rzeczywiście, i po raz drugi mi karta wyszła taka jak dla rozkładu pierwszego. Być może ktoś z Was ogląda dwie karty, że jest taka sama informacja. Ta osoba też chce zacząć swoje życie od nowa, ale się boi, unika, unika yy, zobowiązań, boi się. Chce raczej tutaj korzystać z życia, dlatego karty mówią, ciesz się tym, co masz, tak? Ciesz się tym, co jest między Wami. Nie wybiegaj w przyszłość za bardzo. Nie drąż tematu, tak? Bo yy, no, karty bardzo podobne Wam wyszły jak dla rozkładu yy, pierwszego, dla karty numer jeden, bo tutaj nie masz siły walczyć z tym uczuciem. Nie odsuwaj od siebie tej osoby tylko dlatego, że nie spełnia Twoich oczekiwań. Kwestia tego, że to, że teraz nie spełnia, nie znaczy, że, będzie, że, tak, nie, że tak będzie cały czas, tak? Że te uczucia trzeba przepracować, zrozumieć, na czym Wam zależy. Czy zależy Wam na sobie, czy, czy ta osoba też boi się zranienia, odrzucenia, boi się jakiejś powtórki z rozrywki na zasadzie, kto już mogła przejść jakąś zdradę, mogła przejść jakieś rozstanie, ktoś mógł ją zranić, dlatego nie ma zbytnio dużo, dużego zaufania i jest zdystansowana do związków. Yy, tu opór nic nie da, tak karty mówią. Czy możesz mu zaufać? Czy możesz zaufać tej osobie? Ciężko będzie Ci zaufać tej osobie, bo między Wami może ktoś być trzeci. Ta relacja nie jest taka prosta między Wami. Ciężko może Ci być zaufać tej osobie ze względu na to, że ona jest bardzo skryta. Ona nie lubi mówić o uczuciach. Ona może unikać nawet kontaktu, jeżeli Ty będziesz za bardzo naciskać, tak? Nie lubi kłótni, nie lubi wyrzutów, zarzutów, nie lubi... Yy, no nie. Czy możesz jej zaufać? Jeżeli bym miała odczytać te karty, nie do końca. Nie do końca, bo ona może bardzo patrzeć przez pryzmat mm, własnych potrzeb. Może Twoje uczucia zupełnie tutaj lekceważyć ze względu na to, że ma dystans, boi się. Nie chce zaufać po raz kolejny. Jest ktoś między Wami, tutaj wychodzi mi jakaś osoba między Wami. Zobaczymy, czy ta relacja będzie korzystna dla Ciebie, bo na ten moment, no z tym zaufaniem to ja bym się wstrzymała.
Bardziej to mi karty pokazują na możliwość romansu i nic poza tym. Jakbym miała odczytać te karty prywatnie, to powiedziałabym, że możliwość jest romansu i ta osoba więcej od siebie ci dać nie może, bo jest ktoś pomiędzy wami. Albo jeżeli karty działają w dwie strony, to ty możesz kogoś mieć i też nic więcej z tego nie może być. Karty mówiące, czy ta relacja jest dla ciebie korzystna. Zastanów się, bo widzę, że wiele przeszłaś. Wiele przeszłaś w życiu i yy, raczej skup się na sobie, tak bym powiedziała. Nie do końca jest korzystna, bo ty ciągle żyjesz jakąś przeszłością, wspomnieniami, tym co było, coś rozpamiętujesz, do czegoś ciągle wracasz myślami, do czegoś, o czymś, o czymś myślisz i tęsknisz. Nie jest korzystna do końca dla ciebie. Oddziałuje na twoją psychikę, na twoje uczucia. Ty się nie możesz przez to otworzyć na nowe znajomości i na nowe, na nowe perspektywy. Tak? Karta mi tutaj pokazuje, skup się na sobie. Zacznij myśleć o sobie, zadbaj o siebie, zastanów się, czy aż tak bardzo ta, ten, ta osoba wnosi tyle szczęścia do twojego życia, czy więcej płaczu i smutku. Zobaczę kartę radę dla ciebie. O, już. Nie słuchaj osób trzecich. Nie y, słuchaj opinii innych. Działaj zgodnie z własnym, z własną intuicją. Powiem tak. Słuchaj intuicji i działaj zgodnie z nim. Nie słuchaj doradców z boku, a wręcz uważaj na jakieś plociuchów, plotki, obgadywanie przy tobie. Nie wdawaj się w żadne kłótnie, konflikty, nie daj się sprowokować. Tak karty mówią dla ciebie, jako karta rada. No, ta druga karta taka trochę, powiem Wam, mało optymistyczna, no ale tak wyszło. Kochani, mówię to, co widzę. Z mojej strony życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Czekam na Wasze komentarze, na łapki w górę. Oczywiście widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!